Ta zapiekanka podbije serce Twoich bliskich. Dzisiaj szybko, pysznie i niedrogo. Obiad w myśl zasady zero waste. Do dzisiejszej zapiekanki potrzebujesz kilku składników. Już Ci pokazuję co. Mam już tutaj ugotowane i ugniecione ziemniaczki, ugotowanego brokuła i pęto kiełbaski. Do tego jeszcze będziesz potrzebować kilku składników, ale to w dalszej części filmiku. Oglądaj uważnie i zrób tę przepyszną zapiekankę Twoim bliskim. Dobra, idę sobie po naczynie żaroodporne. Troszkę masełka. Ci, którzy są ze mną już jakiś czas, wiedzą, że uwielbiam szybkie i dziecinnie proste rozwiązania w kuchni. A jeszcze jak są zero waste albo z promki, to już jest w ogóle bajka. Nienawidzę czasu tracić w kuchni, bo uważam, że życie jest ciekawsze niż spędzanie go właśnie przy garach. Stąd mój pomysł na takie właśnie dania. Do dzisiejszej zapiekanki możesz użyć ziemniaków z dnia poprzedniego. Ja dzisiaj sobie ugotowałam świeże, bo wczoraj miałam na obiad frytki i łososia, więc tak naprawdę nic mi nie zostało. Dobra. Na razie sobie to tutaj odłożę. I teraz tak. Ziemniaczki do naczynia. Takie ziemniaczki porządnie ugnieć, może to być ręką, może jakimś kubkiem. Ja to zrobiłam ręką, przecież wiadomo, że wcześniej ją umyłam. Oczywiście przypraw tak jak lubisz. A na ziemniaczki brokułek. Rozdziab go widelcem właśnie na ziemniaczkach. Wyrównaj po całej powierzchni. Kiełbaskę pokrój. Pokrój w kostkę i możesz ją podprażyć na patelni, ale ja tego nie zrobię. Ale ja tego nie zrobię, dlatego że ona i tak się upiecze w zapiekance. Nie chcę, żeby mi za bardzo po prostu wyschła. Dam trochę dejzuni, niech ma. Możesz kiełbasę zamienić na filet z kurczaka albo na szynkę. Ja akurat mam ochotę zrobić z kiełbasą, ale to możesz sobie, tak jak mówię, pozamieniać. Ok. I teraz to przerzuć do naczynia.
Następnym krokiem będzie zrobienie sosu, którym zalejesz tą zapiekankę. A do tego potrzebujesz jajka do miski, do jajek jogurt naturalny, dwie łychy, sól i czosnek. I teraz taką miksturę. Daisy! Daisy coś widzi i się drze. Daisyunia, już. I teraz taką miksturą zalej zapiekankę. A na to góra żółtego sera. I to do piekarnika albo do airfryera. Zapiekanka jest już gotowa.
Pachnie niesamowicie, a tak się prezentuje naprawdę bardzo ładnie. Piekłam trzydzieści minut w dwustu stopniach z termoobiegiem, ale dodam, że mam trochę słabszy piekarnik. Chodzi o to, żeby ten ser się trochę przyjarał. Ale jakie to jest pyszne!